Dzień dobry, kłaniam się, Tomasz Patora, Telewizja TVN. Witam, witam serdecznie, panie doktorze. Chciałem z panem porozmawiać o przyjęciu pacjenta w nocy. Pamięta pan, przywieźli go ratownicy medyczni z DPS-u Zimnowoda.
Było coś takiego.
Proszę powiedzieć, chciałbym zrozumieć, dlaczego pan przez ponad 20 minut próbuje przekonać tych ratowników, żeby oni sobie pojechali gdzie indziej, zamiast zaopiekować się tym pacjentem.
Pacjentem.
Wiem o tym, tak powiedzmy. Wiem, że tak było.
Ja sobie nie życzę tego, żeby państwo mnie nagrywali.
Dlaczego dla pana było tak ważne, żeby ci ratownicy pojechali z tym pacjentem w inne miejsce?
Się kontaktować z dyrektorem.
I nawet nie wyszedł pan go zbadać przez ponad 20 minut. Dlaczego? Czy to jest pana standardowe postępowanie, panie doktorze? Co się stało wtedy, kiedy zadzwoniliście państwo po pogotowie?
To znaczy opiekunowie to tłumaczyli, że zdecydowane pogorszenie stanu zdrowia. Do tego dołączyła gorączka i opiekun stwierdził, że no nie może czekać dłużej. Ustała mu funkcja przełykania.
I do tego wysoka gorączka.
I do tego wysoka gorączka. I już my tu w warunkach domu pomocy niestety nie mogliśmy sobie poradzić. Pogotowie przyjechało i wychodząc, pan ratownik nam powiedział, że zabiera Jacka do Krotoszyna.
9 lutego po 3 nad ranem ratownicy pogotowia zabrali z domu pomocy społecznej 43-letniego Jacka M. Dyspozytor sprawdził, że w rejonowym szpitalu nie ma miejsc i zgodnie z przepisami polecił natychmiast zawieźć pacjenta do jednego z najbliższych szpitalnych oddziałów ratunkowych. Przed czwartą karetka podjechała pod szpital w Krotoszynie. Dotarliśmy do nagrania rozmowy ratowników z lekarzem.
Dobry wieczora.
Dobry wieczór, słucham pana.
Pan z DPS-u, opiekunki wezwały nas z powodu duszności i niskich wartości saturacji. Rzeczywiście saturacja jest 84 wyjściowo, lewej strony w ogóle nie słychać. Z zimnowody. Po konsultacji z dyspozytorem CPR miejsc nie ma w Gostyniu. Skierował nas tutaj jako najbliższy.
A skąd dyspozytor wiedział, że tu są?
No nie wiem, macie SOR, więc powiedział, że mamy tu przyjechać.
W Gostyniu też mają.
Nie, jest izba przyjęć. To gdzie możemy pana przełożyć?
Nie wiem, życzliwy na razie.
Bo pan ma tam naprawdę niską saturację. Ale na co?
Stoimy sobie i na złość pacjentowi robimy, bo nie...
Proszę? No złość pacjentowi robią już wszyscy.
No nie wiem, no bo my właśnie robimy mu dobrze, a teraz stoimy i nie wiem, co robimy.
Jesteśmy ostatnimi. No i
No, może to się uda. Panie doktorze, podejdziemy do pacjenta, zobaczymy go chociaż, czy nie?
kochany.
Czy muszę się prosić?
Zobaczymy go, spokojnie.
No kurczę, no ludzie, no bo to już jest... No stoję 15 minut na korytarzu i nic się nie dzieje, nie?
Ku zaskoczeniu zespołu pogotowia, dyżurnego lekarza szpitalnego oddziału ratunkowego nie zainteresował stan przywiezionego pacjenta. Zamiast choć zbadać chorego, przez kilkanaście minut robił wszystko, by ratownicy zabrali go do innego szpitala.
Panie doktorze, mam pacjenta z dusznością, tak? I ma duszność, ma 85 saturacji, dostał Dexaven, dostał wiew, dostał pyralginę od nas, ma 40 stopni temperatury i ja po prostu chcę pomóc pacjentowi.
Czyli tak, w Gostyniu nie przyjęli, w Jarocinie też nie.
Tłumaczę, panie doktorze, że zadzwoniliśmy do dyspozytora, czy Gostyń ma miejsca. Powiedział, że nie ma. Najbliższym SOR-em był dla tej lokalizacji Krotoszyn. I tu przyjechaliśmy.
To pozwól pan.
No nie, ja nie będę sprawdzał, wie pan. Albo pan doktor przyjmuje i pisze, bo ja nie jestem od wysyłania karetek, proszę pana, ja jestem od transportu pacjentów.
Ja nie jestem tego, że pan jest dyspozytorem połowy.
Nie, nie. Proszę bardzo, niech pan dzwoni. Panie doktorze, pytanie, co robimy z pacjentem?
Jestem taki szybki.
No chciałbym po prostu wrócić.
Spokojnie, no wszyscy by chcieli. A do mnie nie dotarła żadna wiadomość, że będzie przywożony pacjent spoza rejonu.
Nie, ale na SOR nie musi być, panie doktorze.
Ale mówię, że...
Proszę odpalić komputer i ustawę panu pokażę. Nie musi.
Proszę pana, ja odpaliłem już komputer i pokażę panu mapę.
Tak? Nie, ale ja nie będę patrzył tego.
No to ja nie będę pana pytał.
To czyli nie badamy pacjenta.
Proszę? Nie, proszę pana.
86 saturacji. Dobrze.
Ja tego nie powiedziałem.
Dobrze. No bo nie jeszcze stoimy tutaj 20 minut, jeszcze pacjent nie został zbadany, więc spoko.
Proszę?
Grzegorz Bartczak, kierownik stacji pogotowia w Gostyniu, słyszał o bulwersującej sytuacji, która spotkała jego ratowników w krotoszyńskim szpitalu. Do tej pory nie słyszał jednak nagrania rozmowy z lekarzem.
Nie wiedziałem, że tak to przebiegało. Zaskoczony jestem mocno, naprawdę.
Czy często zdarzają się takie sytuacje?
Myślę, że za często może tak.
Raz w tygodniu?
Spokojnie. Na pewno.
Czyli bardzo często.
Bardzo często. Szczególnie dotyczy to zespołów podstawowych, na którym pracują ratownicy medyczni.
Podstawowe, czyli takie zespoły, gdzie nie ma lekarza, który by mógł kłócić się jak lekarz z lekarzem.
Tak. Tak.
Wykłócić się o swojego pacjenta po prostu.
Może tu też może chodzić o jakąś hierarchię zawodową, tak? Jeżeli chodzi o hierarchię medyczną.
Nie będzie mi tu ratownik podskakiwał.
Wszystko możliwe.
Mimo iż ratownik kilka razy podkreślał, że saturacja, czyli natlenienie krwi pacjenta jest bardzo niskie, lekarz nadal go nie obejrzał.
SOR. SOR oczekiwanie.
Nie pijesz?
Nie, no bo wie pan, no to ja nie chcę, żeby pacjent się pogorszył, ja jestem tu do pacjenta.
Proszę.
Ja jestem tu do pacjenta, no.
No proszę pana, pan to spowodował, dlatego że pan przywiózł pacjenta do odleglejszego SOR-u niż najbliższy.
A jaki jest najbliższy?
Jarocin.
1,7 kilometra.
Nie szkodzi.
20 minut oczekiwania na przyjęcie to jest szok.
Proszę.
Na sorze. Bo gdyby to było...
Biedaczek. Tu się dłużej czeka.
Nie, ja nie jestem biedny, tylko pacjent jest biedny. Mogę tu do rana stać. Tego będzie naprawdę chryja, że pan doktor nie chce przyjąć pacjenta w stanie zagrożenia życia.
Nie ma stanu zagrożenia.
Ach nie ma. Co 85 saturacji to jest w porządku.
Pan się tym nie przejął.
Jak się nie przyjąłem? Dostał pełno leków po tlen, teraz kolega poszedł.
Ja panu przyjmę tego, żeby było, ale to udowodnię panu, że ja mam rację.
Mhm.
Staram się zrozumieć, dlaczego ten lekarz to robi. Słyszał pan, kłóci się o to, że jest jakiś bliższy SOR o niecałe 2 kilometry w inną stronę, podczas gdy karetka jechała 30 kilometrów.
Słyszałem.
Jakie to ma znaczenie?
To znaczy, po pierwsze, bliżej nie znaczy szybciej też.
A ustawa mówi dojechać tam, gdzie najszybciej, artykuł 44.
Gdzie najszybciej, tak. Problem jest najczęściej spotykany w szpitalach właśnie tak zwanych powiatowych, tak? Tutaj są jakieś dziwne przyzwyczajenia, że jak karetka przyjeżdża z innego powiatu, to są zaskoczeni.
I dlaczego oni tego pacjenta nie chcą przyjąć? Dlaczego nie chcą mu pomóc? Po to są przecież.
Trzeba się tych ludzi zapytać.
A jak pan się domyśla?
Jak się domyślam?
Z czego to może wynikać?
Nie wiem, może powinni zawód zmienić.
Robert S., który zamiast zbadać pacjenta, kłócił się z ratownikiem, nie jest szeregowym lekarzem oddziału ratunkowego, lecz zastępcą jego ordynatora.
Panie doktorze, proszę powiedzieć.
Nie wolno wchodzić.
Aha, tak pan to wymyślił. Wszystkich pacjentów pan tak traktuje?
Nagranie z wizyty zespołu pogotowia przedstawiliśmy dyrektorom szpitala, lecz ich reakcja była równie zaskakująca jak zachowanie lekarza.
Nie widzę nic złego w samym fakcie tym, że lekarz dyżurujący na SOR-ze, przyjmujący zespół ratowniczy pyta, skąd się wzięli, dlaczego, skoro on drogą oficjalną i ustaloną u nas nie dostał tego zawiadomienia. I to jest chyba początek całej niepotrzebnej dyskusji, której chyba nie do końca inicjatorem też był nasz lekarz.
Panowie, czy my słuchaliśmy tej samej rozmowy?
Tak. Moje zdanie jest takie, że być może doktor chciał sprawdzić rzeczywiście odległość kilometrową, czy tam czasową, nie potrafię odpowiedzieć, gdyż to był kolejny pacjent spoza naszego rejonu, właśnie z rejonu gostyńskiego.
Kilometrową, sprawdzanie czasową. Jakie to ma znaczenie dla tego pacjenta?
No, niech mi pan da powiedzieć. Dlatego akurat nie. Ma znaczenie dla następnego pacjenta, który ewentualnie mógłby być przywieziony do tego szpitala. Być może, że doktor chciał sprawdzić rzeczywistą odległość, jaka jest do szpitala jarocińskiego.
Po co?
Może potem skontaktować się z rejonem Jarocina, czy są nam w stanie pomóc.
I najpierw trzeba to zrobić, a nie pójść do pacjenta.
Przepraszam, z nagrania, które pan redaktor był łaskaw przedstawić, nie wynika, że pacjent nie był obejrzany.
Tego nie wynika.
Przecież ten doktor robi wszystko. Jak to nie wynika? Oczywiście, że wynika.
Nie wynika, czy oni stoją nad pacjentem, dyskutują, czy obok pacjenta, czy lekarz, który jeden i drugi zresztą miał obowiązek opiekować się tym pacjentem.
No pan żartuje. Nawet pan go nie zobaczył, mówi ratownik wyraźnie. Właśnie kolega poszedł po tlen dla niego.
Ale ja kilka razy mówiłem, że najważniejszy jest pacjent i ta cała dyskusja była zbędna.
No uważam, że musimy się uderzyć w pierś. Jest z naszej strony jakieś tam niewielkie dociągnięcie, ale generalnie będę bronił tego kolegi, bo naprawdę jest bardzo dobrym lekarzem i
No dobrym lekarzem, ale tutaj w którym miejscu pokazuje, że jest dobrym lekarzem?
mówię, no każdemu może się zdarzyć, jemu się akurat to zdarzyło, ale no na szczęście ten pacjent na tym nie ucierpiał, tak mogę powiedzieć.
Zupełnie inny pogląd na temat postępowania Roberta S. miał Wielkopolski Oddział Narodowego Funduszu Zdrowia, który finansuje system ratownictwa, w tym szpitalny oddział w Krotoszynie.
Przepis jest wyraźny i jasny i ratownik postąpił właściwie. Nie było wątpliwości, że powinien pacjent natychmiast przyjęty i podjęte czynności stabilizujące i ratujące życie i zdrowie tego pacjenta. No, była to utarczka słowna, jest to typowe złe zachowanie personelu w szpitalnym oddziale ratunkowym.
Co może NFZ zrobić?
Dzięki temu, że Państwo jesteście, my wyjaśnimy sobie sprawy, podejmiemy czynności wyjaśniające i sprawdzające.
Niechciany pacjent został ostatecznie przyjęty. Po 2 tygodniach wypisano go z Krotoszyna, ale jego stan był na tyle zły, że po kilkudziesięciu godzinach znów trafił do karetki. Jacek M. do dziś walczy z zakażeniem groźnymi bakteriami w izolatce szpitala w Gostyniu.
Fundusz podejmie czynności wyjaśniające i dokonamy weryfikacji oceny. Przy czym najskuteczniejszym sposobem byłoby złożenie skargi do Rzecznika Odpowiedzialności Zawodowej, bo jest to ewidentne zachowanie tylko i wyłącznie pana doktora w stosunku do pozostałych, bo reszta personelu no pewnie nie bardzo mogła cokolwiek zadecydować, bo jednak lekarz jest decydentem. Myślę, że dobro pacjenta jest najważniejsze i przede wszystkim powinniśmy zacząć od pacjenta, tak, jego stanu i weryfikacji.